W tym filmie pokażę Ci dwa sposoby na to, jak można sprzedać nieruchomość bez podatku. Ten film jest przede wszystkim dla osób, które planują prywatnie sprzedać swoją nieruchomość, dom, działkę czy mieszkanie, ale też dla osób, które zawodowo zajmują się obrotem nieruchomościami i chcą poznać konsekwencje podatkowe częstych sprzedaży nieruchomości. Zacznijmy od pierwszego sposobu, czyli od tak zwanej ulgi mieszkaniowej. I tutaj na początek warto powiedzieć, że będziemy mówili o uldze mieszkaniowej, która dotyczy podatku od sprzedaży nieruchomości, a nie podatku od odziedziczonej nieruchomości, bo to są dwie zupełnie inne ulgi mieszkaniowe. Ulga mieszkaniowa od nieruchomości odziedziczonej dotyczy tej sytuacji, gdzie odziedziczoną nieruchomość zamieszkujemy przez ponad pięć lat i dotyczy zupełnie innego podatku, czyli podatku od spadków. Natomiast w tym filmie skupimy się na podatku od zysku ze sprzedaży nieruchomości. W skrócie mówiąc, ulga mieszkaniowa od podatku dochodowego, czyli od podatku od sprzedaży nieruchomości, polega na tym, że jak sprzedałeś nieruchomość, to masz trzy lata na to, żeby przeznaczyć te środki na cele własne mieszkaniowe i dzięki temu nie zapłacisz podatku od sprzedaży tej nieruchomości. Ogólna zasada jest taka, że jeżeli sprzedajesz swoją prywatną nieruchomość i nieważne, czy to jest mieszkanie, czy to jest działka, czy to jest dom, przed upływem pięciu lat od dnia nabycia tego mieszkania, czyli od dnia, w którym na przykład kupiłeś mieszkanie czy inną nieruchomość, no to musisz zapłacić dziewiętnaście procent podatku dochodowego od zysku, czyli od tego, co zyskałeś na tej sprzedaży. Generalnie nieruchomości raczej w czasie drożeją, dlatego zazwyczaj, jeżeli sprzedajemy nieruchomość po upływie kilku lat, na przykład po upływie trzech lat, no to sprzedajemy tą nieruchomość za większą kwotę niż kwota pierwotnej ceny. Oznacza to, że zazwyczaj ten podatek dochodowy wystąpi. Natomiast ulga mieszkaniowa, którą będziemy dzisiaj omawiali, polega na tym, że jeżeli cały przychód, czyli całą cenę uzyskaną ze sprzedaży nieruchomości przeznaczymy na swoje cele mieszkaniowe, to dzięki temu tego podatku dochodowego, czyli tych dziewiętnastu procent, nie będziemy musieli zapłacić. Ogólnie sama zasada brzmi dosyć prosto, ale w praktyce jest kilka pułapek, na które warto uważać, żeby skutecznie skorzystać z ulgi mieszkaniowej, tak żeby Urząd Skarbowy nie mógł później jej zakwestionować. Pierwsza y, pułapka, na którą warto uważać, to jest definicja tych właśnie celów mieszkaniowych. Czyli celem mieszkaniowym są wydatki, które zaspokajają nasze potrzeby mieszkaniowe, czyli nie potrzeby mieszkaniowe kogoś innego, nie zakup nieruchomości na cele wynajmu czy na inne cele związane na przykład z działalnością gospodarczą. Przykładowo, naszym celem mieszkaniowym jest po prostu zakup innej nieruchomości mieszkalnej, mieszkania czy domu, w którym zamieszkasz. Celem mieszkaniowym jest budowa domu na własne potrzeby. Celem mieszkaniowym jest remont czy po prostu wykończenie własnego mieszkania czy domu.
Wtedy ważne jest tylko, żeby posiadać rachunki na wszystkie wydatki imienne, czyli faktury imienne na osobę, która nabywa te materiały, te usługi związane z remontem, żeby później po prostu przed Urzędem Skarbowym móc to wykazać. I celem mieszkaniowym jest również na przykład spłata kredytu hipotecznego, który jest zaciągnięty właśnie na te cele mieszkaniowe, czyli na nabycie jakiejś nieruchomości mieszkalnej. W związku z tym ważne jest to, żeby pamiętać, że jeżeli wychodzimy poza te przykłady, które teraz podałem, no to już musimy być bardzo ostrożni. Czyli na przykład jeżeli kupimy drugie mieszkanie na wynajem na rynku, no to nie jest nasz cel mieszkaniowy. Jeżeli kupimy mieszkanie dla naszych dzieci, w którym te dzieci będą mieszkały, no to również nie jest nasz cel mieszkaniowy. Trzeba dokładnie się zastanowić, czy na pewno nasz wydatek spełnia definicję z ustawy, bo tylko wtedy z tej ulgi możemy skorzystać. Druga pułapka, czy drugi problem, z którym często się spotykam, dotyczy sytuacji, w której osoba, która chce skorzystać z ulgi, już posiada jakąś inną nieruchomość. Jakąś inną nieruchomość mieszkalną, którą ma na siebie, czyli której jest na przykład właścicielem. I w takiej sytuacji również musimy być w stanie wytłumaczyć się przed Urzędem Skarbowym, z jakiego powodu my musimy nabyć kolejną, drugą czy jeszcze kolejną nieruchomość po to, aby nasze potrzeby mieszkaniowe były zaspokojone. W praktyce oczywiście są sytuacje, w których można się z tego wytłumaczyć, czyli na przykład mamy mieszkanie w Lublinie, a pracujemy na co dzień w Warszawie. Możemy kupić mieszkanie w Warszawie po to, żeby nasze potrzeby mieszkaniowe zostały w ten sposób zaspokojone. Jeżeli mamy sytuację, w której poprzednie mieszkanie, które już mamy na siebie, jest po prostu za małe dla naszej rodziny, no to również możemy kupić kolejne, większe mieszkanie i w ten sposób skorzystać z ulgi mieszkaniowej. Natomiast tutaj trzeba pamiętać, że każdy przypadek, gdy już mamy na siebie inną nieruchomość, powinien być indywidualnie przeanalizowany, zanim podejmiemy decyzję o skorzystaniu z tej ulgi. Czyli na przykład, jeżeli mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której kupująca nabyła trzy mieszkania, które wyremontowała i przeznaczyła na najem, no to z pewnością był to cel zarobkowy, a nie własny cel mieszkaniowy. No i oczywiście tutaj Urząd Skarbowy odmówił zastosowania ulgi, więc posiadanie jednego mieszkania nie odbiera automatycznie prawa do ulgi, ale kluczowe jest właśnie przeznaczenie tego mieszkania na cele mieszkaniowe, własne cele mieszkaniowe i również kluczowe jest oczywiście właśnie udowodnienie tego, że to są faktycznie nasze cele mieszkaniowe. Kolejny, trzeci problem, z którym możemy mieć do czynienia w przypadku ulgi mieszkaniowej, to jest czas na wydanie tych pieniędzy i na przeniesienie własności nieruchomości. Mamy na to trzy lata, trzy pełne lata podatkowe od momentu sprzedaży. Czyli jeżeli sprzedaliśmy nieruchomość w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to mamy dwa tysiące dwudziesty szósty, siódmy i ósmy do końca roku dwa tysiące dwudziestego ósmego na wydanie tych pieniędzy i na przeniesienie nowej nieruchomości, na przeniesienie własności tej nowej nieruchomości na nas. Czyli chodzi tutaj przede wszystkim o to, że w tym czasie pieniądze rzeczywiście muszą być wydane. Nie może być takiej sytuacji, że na przykład zawieramy umowę o prace budowlane na wykonanie naszego domu i mamy zobowiązanie, które wynika z tej umowy na kwotę X, ale płatność następuje dopiero po dwudziestym ósmym roku, czyli po upływie tych trzech lat. No to w tej sytuacji nie zdążymy, czyli nie wydamy tych pieniędzy w trzy lata, tylko po prostu w tym terminie się nie zmieścimy. Podobny problem dotyczy przeniesienia własności, czyli przeniesienie własności musi nastąpić w ciągu tych trzech lat. Chodzi o to, że nie może być tak, że my tylko podpiszemy umowę przedwstępną, czy podpiszemy tylko umowę deweloperską w ciągu tych trzech lat, ale również musimy stać się właścicielem tego mieszkania, które będzie nasze cele mieszkaniowe realizowało. Kolejny, czwarty problem dotyczy tego, że to muszą być te same pieniądze, które my wydajemy na nowe mieszkanie, które uzyskaliśmy ze sprzedaży tej nieruchomości, której dotyczy sprawa. Czyli przykładowo nie może być takiej sytuacji, że my ze swoich oszczędności na początku dwudziestego piątego roku kupujemy mieszkanie, następnie pod koniec dwudziestego piątego roku zupełnie inne mieszkanie, które już wcześniej mieliśmy, sprzedajemy i teraz twierdzimy, że chcemy rozliczyć ulgę mieszkaniową w taki sposób, że wydaliśmy pieniądze na początku dwudziestego piątego roku, czyli przed sprzedażą tego mieszkania. W takiej sytuacji nie będziemy mogli skorzystać z ulgi, ponieważ z ulgi możemy skorzystać tylko wydając te same pieniądze, które uzyskaliśmy ze sprzedaży danej nieruchomości. Piąty problem dotyczy tego, że sprzedaż ma dotyczyć sprzedaży prywatnego majątku, czyli nie może to być sprzedaż powiązana z naszą działalnością gospodarczą. Nie możemy korzystać z ulgi mieszkaniowej przykładowo w sytuacji, kiedy profesjonalnie zajmujemy się obrotem nieruchomościami i raz na rok kupujemy i sprzedajemy nieruchomość. Nie ma tutaj zdefiniowanego w ustawie okresu, w którym można kupić i sprzedać nieruchomość, żeby z tej ulgi mieszkaniowej skorzystać. Po prostu musimy być w stanie wykazać przed Urzędem Skarbowym, że pierwsza, druga czy nawet trzecia sprzedaż wiązała się z tym, że po prostu zmieniły nam się plany życiowe. Czyli na przykład kupiliśmy mieszkanie, ale później powiększyła nam się rodzina. Kupiliśmy mieszkanie, ale później zdecydowaliśmy się na zmianę miejscowości, w której mieszkamy. W takiej sytuacji oczywiście, że z ulgi mieszkaniowej przy kolejnych nabyciach będziemy mogli skorzystać, ale jeżeli z działalności, której prowadzimy, wynika, że te mieszkania były kupowane tylko po to, żeby podnieść ich wartość i sprzedać z zyskiem, no to w takiej sytuacji ulga mieszkaniowa nie będzie mogła mieć zastosowania. W praktyce zdarzają się też sytuacje, w których zadeklarowaliśmy, że wykorzystamy w ciągu trzech lat pieniądze na cele mieszkaniowe, ale po tych dwóch czy trzech latach okazuje się, że po prostu nie udało się tego zrobić. W takiej sytuacji musimy skorygować deklarację P I T trzydzieści dziewięć, którą złożyliśmy, i zapłacić podatek dochodowy z odsetkami. Czyli przykładowo, jeżeli w dwudziestym roku sprzedałeś mieszkanie przed upływem pięciu lat od kiedy je nabyłeś i uzyskałeś z tego tytułu sto tysięcy złotych dochodu oraz nie zapłaciłeś podatku, ponieważ w deklaracji P I T trzydzieści dziewięć zadeklarowałeś, że przeznaczysz te środki na własne cele mieszkaniowe, ale nie udało ci się tego zrobić w terminie trzech lat, ponieważ podpisałeś umowę deweloperską, ale po prostu deweloper nie zdążył z inwestycją, Nie jest tutaj ważne, czy nastąpiło to z przyczyn, które zależały od ciebie, czy nie. Musisz tą deklarację P I T trzydzieści dziewięć skorygować i zaległy podatek zapłacić razem z odsetkami. Czyli w tym przykładzie od stu tysięcy złotych dochodu będziemy musieli zapłacić dziewiętnaście procent podatku dochodowego, czyli dziewiętnaście tysięcy złotych, no i odsetki za trzy lata, za które robimy korektę. Drugi sposób, który pozwala na sprzedaż nieruchomości bez podatku, dotyczy sytuacji, w której sprzedajemy nieruchomość po upływie pięciu lat, od kiedy staliśmy się jej właścicielami. Tutaj jest jeszcze ważny wyjątek od tej zasady, który dotyczy nieruchomości spadkowych. W przypadku nieruchomości spadkowych od dwa tysiące dziewiętnastego roku już trochę inaczej liczymy ten termin pięciu lat. pięć lat liczymy od momentu, w którym spadkodawca nabył nieruchomość. Czyli jeżeli odziedziczyliśmy działkę po babci, a babcia nabyła tą działkę w latach siedemdziesiątych, natomiast spadek miał miejsce w latach dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia czy nawet dwa tysiące dwudziesty piąty, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku możemy od razu tą nieruchomość sprzedać, od razu po jej odziedziczeniu, dlatego że pięć lat liczymy od momentu, w którym to babcia nabyła tą działkę. Czyli ten termin pięcioletni dawno już minął. Czyli spójrzmy jeszcze na kilka przykładów. Jeżeli nabyliśmy mieszkanie w lipcu dwa tysiące osiemnastego i chcielibyśmy sprzedać to mieszkanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no to formalnie brakuje nam jeszcze kilku miesięcy do pełnych pięciu lat, więc jeżeli chcemy sprzedać taką nieruchomość bez podatku, to po prostu powinniśmy albo odczekać do końca dwudziestego trzeciego roku i sprzedać w styczniu dwudziestego czwartego roku, albo ewentualnie możemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim podpisać po prostu umowę przedwstępną, na podstawie której zobowiążemy się właśnie, że w tym styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego nieruchomość zostanie sprzedana. No i drugi przykład, jeżeli odziedziczyliśmy mieszkanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i chcemy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku je sprzedać, to nie musimy czekać tych pięciu lat, jeżeli na przykład okazuje się, że nasz spadkodawca nabył to mieszkanie w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli już dawno pięć lat minęło, możemy od razu po odziedziczeniu takie mieszkanie sprzedać i taka sprzedaż będzie z podatku zwolniona. I na koniec jeszcze raz ważne zastrzeżenie, które dotyczy jednego i drugiego sposobu, o którym dzisiaj mówimy. Te sposoby nie dotyczą sytuacji, w której sprzedajesz nieruchomość w ramach prowadzonej działalności gospodarczej. I pamiętaj, że czasami dochodzi nawet do sytuacji, w których niekoniecznie musimy mieć zarejestrowaną działalność gospodarczą, żeby Urząd Skarbowy uznał, że konkretne działania z naszej strony taką działalność gospodarczą stanowią. Czyli na przykład nabywanie wielu mieszkań w trakcie roku podatkowego i jednocześnie sprzedaż tych mieszkań w celu osiągnięcia zysku. Czyli jeżeli przykładowo w ciągu dwóch lat kupiłeś i sprzedałeś z zyskiem cztery mieszkania i nawet nie miałeś zarejestrowanej na siebie firmy, żadnej spółki czy jednoosobowej działalności gospodarczej, no to nadal w takiej sytuacji Urząd Skarbowy może uznać, że de facto prowadziłeś działalność gospodarczą, ponieważ po pierwsze świadczy o tym ilość tych transakcji, po drugie sprzedaż z zyskiem, a po trzecie to, że nie korzystałeś osobiście z tych mieszkań, czyli nie wykorzystałeś tych mieszkań na cele mieszkaniowe, tylko właśnie na cele zarobkowe. I w takiej sytuacji ani ulga mieszkaniowa nie będzie miała zastosowania, ani to zwolnienie pięcioletnie, po prostu będziesz musiał rozliczyć tą sprzedaż tak, jakby to była sprzedaż w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej. Pamiętaj, że w tym materiale stosuję pewne uproszczenia, które do Twojej konkretnej sytuacji mogą być nieadekwatne. Warto byłoby każdy przypadek przed skorzystaniem z ulgi mieszkaniowej czy przed skorzystaniem ze zwolnienia pięcioletniego przeanalizować i potwierdzić, czy na pewno w Twoim konkretnym przypadku te ulgi będą miały zastosowanie. Jeżeli masz wątpliwości, czy w Twoim przypadku można sprzedać nieruchomość bez podatku, skontaktuj się ze mną, dane do kontaktu znajdziesz w opisie filmu.